Cześć, oglądacie Mobilną Akademię Telewizyjną. Dzisiaj jedziemy w najdalszy zakamarek województwa, na południowy wschód. Jeżeli to Wam nic nie mówi, to podpowiadam, jedziemy do Wschowy. Tam odwiedzimy pierwsze liceum ogólnokształcące i spotkamy się z młodzieżą tworzącą telewizję szkolną ZANtv.
Praca właśnie w naszej telewizji szkolnej daje mi dużą satysfakcję. Mogłam lepiej poznać rówieśników i otworzyć się też, bo jestem dosyć nieśmiałą osobą.
I wymyśliłem sobie, że warto było im pokazać tą humanistykę z trochę innej strony, że humanistyka to również, nie wiem, praca dziennikarza. Stąd gazetka szkolna, nad którą pracowałem razem z uczniami, a później, kiedy się okazało, że gazetka szkolna też już jest nie aż tak popularnym nośnikiem informacji, wpadliśmy razem z uczniami na pomysł, 4 lata temu to było, żeby stworzyć taką szkolną telewizję.
Wybrałam profil dziennikarski, a to tak automatycznie, można powiedzieć, wiąże się z tym, że realizujemy się właśnie w telewizji szkolnej.
Moja siostra wcześniej też uczęszczała do tej klasy, no i też współtworzyła tą telewizję. Spodobało mi się to i chciałam również brać w tym udział.
Na lekcjach dziennikarstwa poznajemy różne style wypowiedzi, a także style dziennikarskie. Poznajemy reportaże, wywiady.
Za kamerą no nie najlepiej się czuję, dlatego jednak wybieram tą formę z mikrofonem.
Zazwyczaj stoję też również przed kamerą, robię wywiady, sondy z rówieśnikami.
Nazwa naszej telewizji ZANtv pochodzi od nazwiska patrona naszej szkoły, czyli Tomasza Zana. Zawsze taką ciekawostką i śmieszną w sumie sytuacją jest to, że jest ona niezwykle popularna w Azji również. Z tego względu, że tam też jest jakiś taki kanał ZANtv i wielu Azjatów lajkuje na Facebooku właśnie tą naszą telewizję, myląc ją, więc chwalimy się tym, że mamy taki zasięg ogólnoświatowy.
Przeprowadzamy wywiady podczas jakichś wydarzeń z życia szkoły albo też sondy takie w trakcie przerwy. Też są czasem takie właśnie spontaniczne jakieś akcje w szkole, no to wtedy zgłaszają się jacyś chętni, albo można też z własnym jakimś pomysłem wyjść, żeby zrobić jakąś sondę, wymyśla się wtedy temat, konsultuje się pytania z panem.
Bardzo interesowałaby mnie praca lektora filmowego albo właśnie dziennikarza, osoby, która wypowiada się w telewizji.
Wiążę z tym jakoś swoją przyszłość z dziennikarstwem, coraz bardziej o tym myślę.
Najtrudniejsze w pracy w telewizji szkolnej jest zaraz po znalezieniu tematu skłonienie osób, z którymi chcemy przeprowadzić jakąś rozmowę lub zadać im pytanie, do tego, aby wypowiadali się.
Uczniowie widzą kamerę, mikrofon, to się zazwyczaj peszą, chcą znać wcześniej pytania, żeby się przygotować, żeby dobrze wypaść. No dlatego ciężko takie spontaniczne odpowiedzi uzyskać.
Najfajniejsze moim zdaniem jest rozmawianie i poznawanie opinii innych osób, ale też taka współpraca, która będzie mogła nam pomagać w tej pracy dziennikarza w przyszłości.
Kontakt z innymi, że można poznać nowe osoby, troszeczkę się powygłupiać, pośmiać czasem.
Najfajniejszy to już jest ten efekt końcowy, jak się obejrzy w internecie, na Facebooku, jak zostanie to udostępnione. No, jak to wszystko już jest sklejone, te wypowiedzi, zobaczy się, czy się dobrze wypadło.
Przede wszystkim przenieśliśmy się na ten portal społecznościowy Facebook. Tam mamy 1800 polubień, spora to już jest publiczność dla nas. Dużo osób wchodzi, ogląda te materiały i tam przede wszystkim publikujemy. Jest wiele nieśmiałych osób, wbrew temu, jak wygląda ten współczesny świat, oni często są zamknięci w sobie, a możliwość przeprowadzania wywiadów, występowania przed kamerą mocno ich otwiera, mocno ich zmienia. Nie wszystkich oczywiście, ale jest sporo takich przypadków, z których jestem bardzo dumny, że właśnie tak ci uczniowie się potwierali.
Jesteśmy po spotkaniu z uczniami pierwszego liceum ogólnokształcącego we Wschowie. Wiecie już, jak działa redakcja ZANtv, to teraz zobaczcie kawałek ich wiadomości.
Dziś zapytamy uczniów naszej szkoły, czy podobał im się pomysł przebierania w każdy piątek października i czy chętnie brali w tym udział. Czy brałyście udział w akcji organizowanej przez samorząd polegającym na przebieraniu się w każdy piątek października?
Kilka razy tak.
A czy znalezienie stroju sprawiało Wam jakieś trudności?
Nie, niezbyt. Jakiś się zawsze znalazło.
Czy ten pomysł miał jakieś wady? Można by było coś zmienić, dopracować?
Znaczy, moim zdaniem to był fajny pomysł, bo było chociaż ciekawe w te piątki. No ale wiadomo, pewnie coś tam zawsze można zmienić.
Jakiś czas temu pokazywaliśmy Wam relację z wizyty w Międzyrzeckim Ekonomiku. Tam mówiliśmy młodzieży o podstawowych zasadach nagrywania i są pierwsze efekty. Dostaliśmy od nich materiał z akcji Żywe Obrazy. To po pierwsze nietypowy sposób nauki historii sztuki czy fotografii, a po drugie świetna zabawa. Uczniowie odtworzyli m.in. obraz Ostatnia Wieczerza Leonardo da Vinci.
W Międzyrzeckim Ekonomiku trwa kampania pod hasłem Czytamy Razem. Trzeci etap polega na odtwarzaniu dzieł sztuki w formie żywego obrazu. Wyniki naszej pracy można obejrzeć w galerii przygotowanej przez uczniów.
Co myślisz o materiale?
To jest materiał, który się po pierwsze bardzo fajnie zaczyna, ponieważ mamy tam speakera, który zapowiada to, co się będzie działo, wyjaśnia kolejne obrazki, które się będą pojawiały. I to jest naprawdę bardzo fajnie zrobione, bo i głos jest wyraźny, i kadr jest stabilny, tak jak właściwie przez cały film. To było pierwsze wrażenie i ono było bardzo dobre. Natomiast drugie jest troszeczkę gorsze, ponieważ muzyka dobrana do tego filmu nijak nie koreluje z tym, co widzimy na obrazku. Tutaj mamy rekonstrukcję dzieł sztuki, a taka szybka, młodzieżowa muzyka jakoś tam odnosi się do ludzi, którzy biorą udział w wydarzeniu, natomiast zupełnie nie ma związku z tematem tego felietonu. Warto tutaj pamiętać o takim szczególe, jeżeli robi się wiadomości szkolne po prostu. Jak dla mnie ten materiał był też trochę za długi. Trzeba pamiętać o tym, że ja na to patrzę z perspektywy osoby, która nie zna ludzi będących na filmie, więc tak długie ujęcia, które pokazują wszystkich uczestników, mnie tak na dobrą sprawę nie interesują. Pomiędzy wypowiedziami poszczególnych uczniów powinno być mniej tych ujęć, powinny być one krótsze przede wszystkim. W ten sposób materiał byłby zwyczajnie bardziej dynamiczny. Natomiast fajnym pomysłem i dobrze wykonanym są tak zwane setki, czyli wypowiedzi uczniów, o których już wspominałem. Nawet pomimo tego, że osoba kręcąca nie miała mikrofonu, podejrzewam, że to wszystko było kręcone smartfonem, te setki są wyraźne, nie ma tutaj problemu większego ze zrozumieniem uczniów, którzy opowiadają o tym, jak wyglądają poszczególne obrazy, kto jest ich autorem i tak dalej.
Czy prosto było wcielić się w rolę Na obrazie?
Nie było prosto, ponieważ jest ich wiele i każdy ma jakby inną rolę.
Przy nagrywaniu wypowiedzi fajnie, jeżeli widzimy osobę, która zadaje pytania, a nie tylko ją słyszymy. Innym rozwiązaniem jest poproszenie naszych rozmówców, aby odpowiadali całym zdaniem.
Dobrze, że autorzy filmu nie zapomnieli o tym, żeby pokazać finalne efekty prac uczniów. Widzimy więc wszystkie rekonstrukcje dzieł sztuki. Szkoda, że tak krótko. Ja bym chętniej przyjrzał im się bliżej i tego mi brakowało.
Praktyka czyni mistrza, więc czekamy na kolejne materiały licealistów z Międzyrzecza. Namawiamy też inne szkoły, żeby przesyłały nam swoje materiały. Mogą być to nietypowe lekcje, a może jakieś ciekawe akcje. Mobilna TVP @tvp.pl to adres dla Was. A na dzisiaj to już koniec. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.